Potrafią dotrzeć tam, gdzie człowiek nie da rady. Odnajdują zaginionych dzięki swojemu doskonałemu węchowi. Psy ratownicze i ich przewodnicy muszą jednak cały czas trenować. Dziś wystartowali w biegu patrolowym psich ratowników w Wiszni Małej pod Trzebnicą, gdzie była także Olga Szewczyk-Zagórska.
Później zaczniemy was szukać.
Do dyspozycji mają tylko leśną mapę z zaznaczonymi punktami zadaniowymi. Drogę do nich muszą znaleźć sami.
Mamy zaznaczone tylko na dobrą sprawę działki na tej mapie. Idziemy trochę na czuja.
Zadania. Jakie są zadania? Na przykład będzie to ewakuacja poszkodowanego, który wpadł do bunkru i nie potrafi z niego się sam wydostać. Będzie to na przykład ewakuacja przewodnika z psem na wysokości.
15 drużyn z całej Polski, profesjonalnych i amatorskich, miało do wykonania 6 tego typu zadań, ale organizatorzy zadbali, by była to też dobra zabawa.
Zadania wykonujecie z jajkiem na wierzchu, z jajkiem w ręku. Ma być ono widoczne dla osób będących na punkcie.
Musieli wykazać się nie tylko sprawnością fizyczną, doskonałą pracą zespołową, ale też wiedzą.
Najtrudniejsze są chyba punkty medyczne.
Tak, bo trzeba
Bo trzeba umieć.
Ale tu doskonale wyszkolony musi też być czworonogi towarzysz. Linux, żeby zostać ratownikiem, musiał odbyć dwuletnie szkolenie, ale to nie wszystko. On jest tak naprawdę szkolony przez cały czas i każdego roku musi zdawać egzamin.
Jest to przeszukanie jakiegoś konkretnej powierzchni lasu w czasie pół godziny. I do odnalezienia są dwie osoby.
Na co dzień Linux pracuje w Ochotniczej Straży Pożarnej Siechnice i wielokrotnie brał udział w prawdziwych poszukiwaniach.
Szukaj, człowiek, szukaj.
Psy dzięki 250 milionom receptorów węchowych mogą wyczuć zaginionego lub przysypanego człowieka z odległości nawet 700 metrów.
Pies tak naprawdę skanuje sobie teren, węszy albo górnym, albo dolnym wiatrem. Musi reagować przede wszystkim też na takie silne zapachy ludzkie, które wydobywają się gdzieś tam spod wręcz ziemi albo spod krzaków. Musi dobiec i oszczekać.
Oboje musimy sobie bardzo ufać, tak? To jest tak, że sam pies nic nie zrobi i sam człowiek też nic nie zrobi. Natomiast my jako zespół musimy tak dobrze się znać i rozumieć swoje ruchy, żeby wiedzieć, co za tym się kryje, tak?
Fakty, Olga Szewczyk-Zagórska.